Cześć kochani, w czwartek! Dzisiaj, słuchajcie, jest dzień na odwrót. Wyobraźcie sobie, że mamy dziewiątą trzydzieści. Ja wstałam, ogarnęłam się i właśnie jem śniadanie, które Wam zaraz pokażę. Potem, słuchajcie, jadę na siłownię, potem do pracy, potem na uczelnię, a potem jeszcze gdzieś. Także dzisiaj jest trochę odwrócony bieg wydarzeń. Także pokażę Wam, co mam na śniadanie. Chodźcie. A dzień rozpoczynam od rozgrzewającej, posiadającej wszystko co najlepsze owsianki. Mleko, płatki owsiane, rodzynki, słonecznik, cynamon, banan. Klasyczna, klasyczna, najpyszniejsza, cieplutka. I oglądam sobie YouTube'a i zjadam śniadanie i za chwilę lecimy na siłownię. Bo sprawa wygląda generalnie tak, że powinnam wczoraj być na siłowni wieczorem, ale że mam okres, kobiece sprawy normalne co miesiąc, tak mi się wczoraj nie chciało, tylko tak mi się chciało jeść i leżeć i czytać książki, oglądać filmy, że myślę sobie, dobra, przecież nic się nie stanie, pójdę następnego dnia rano. Nic wielkiego, więc sobie odpuściłam wczoraj, zrobiłam sobie totalny dzień off. Leżałam, czytałam, oglądałam, obejrzałam chyba ze trzy filmy. Yy, I idę dzisiaj na siłownię, bo mam pracę na trzynastą, więc idę rano i jeszcze idę zobaczyć wcześniej do Saturna aparaty, bo planuję wymiankę aparatu, także jestem bardzo podekscytowana. I ja wam powiem, że to jest po prostu dzisiaj dzień wariata. Ostatnio do was mówiłam, jak wychodziłam na siłownię, a mamy teraz po osiemnastej. Jest konkret po prostu. Tylko mój telefon nie daje rady, jego bateria.
Właściwie zaczynaliśmy tutaj, stworzyliśmy razem to całe wydarzenie jako Magiczne Noce w tej, tej czytelni. Filipa już z nami nie ma. Znaczy jest, ale...
Hej! Dzisiaj już jest piątek, ale ja wam przyszłam chwilkę poopowiadać o wczorajszym dniu, bo wczoraj po prostu był tak wariacki dzień, że nie miałam totalnie jak nagrywać i kiedy, i tylko macie klipy, a nie macie nic mówionego i nie wiecie w ogóle, o co chodzi. Wstałam i byłam na siłowni i słuchajcie, generalnie trening na siłowni wczoraj był fantastyczny, po prostu rekordowy. Zrobiłam dziesięć kilometrów bez zatrzymania z tempem dziesięć kropka pięć na podwyższeniu. To wszystko wczoraj było fantastyczne, to była super decyzja, że nie poszłam poprzedniego dnia, kiedy bardzo mi się nie chciało i byłam taka padnięta i w ogóle bym się po prostu tylko nienawidziła, tylko że poczekałam i poszłam następnego dnia. Super decyzja, świetny trening, potem byłam na saunie, potem lodowaty prysznic i można było zacząć dzień. Potem byłam, słuchajcie, w pracy. I w pracy, tak jak widzieliście na klipie, zamówiłam pierożki znowu, bo miałam taką ochotę na nie, że to jest masakra i sobie zamówiłam i były pyszne. I po pracy byłam na uczelni, na których e, na szczęście odbywało się wydarzenie w auli i poszliśmy na nie mm, i ludzie jakby z internetu trochę nam opowiadali o marketingu, o tym, jak powstały ich marki, na przykład byli My Tujemy z Poznania. Po tym widziałam się z moim bratem, byliśmy w dwóch knajpach, bo były naprzeciwko siebie. I to było na Śródce w Poznaniu i w pierwszej to byliśmy e, Cafe La Ruina i Raj, taka bardzo popularna, do której zawsze chciałam iść. I tam e, ja wzięłam kurczaka z ryżem w jakimś sosie, z jakimś sosem tak po tajsku. Mój brat nie był głodny, ale mi tam trochę podjadł, więc powiedzmy, że zjadłam trzy czwarte, on jedna czwarta. I potem, słuchajcie, jeszcze mieliśmy trochę czasu i poszliśmy naprzeciwko do knajpy, nazywała się Wspólny Stół i tam się dobiliśmy jeszcze jednym daniem, także byłam bardzo najedzona, papardelle z grzybami, wędzonym kurczakiem, bardzo, bardzo smaczne. I jeszcze wzięliśmy deser, czyli mus um, jabłkowy z kruszonką, z migdałami i tak dalej. Super, pycha, byłam mega najedzona. I to jeszcze nie był koniec wieczoru. Nie, nie, nie. Potem byłam na występie magików, bo są w Poznaniu w takiej knajpie organizowane takie czwartki magiczne. Moja koleżanka poleciła mi to i tam się spotkałam właśnie z koleżankami z mieszkania, z współlokatorkami i byłyśmy na pokazach magików chyba ze trzy czy cztery godziny i było czadowo. Macie też taki mały klip. Zarąbiście, po prostu świetna zabawa, się uśmiałam przez trzy godziny, także szok. Było ekstra. I potem wróciliśmy do mieszkania koło pierwszej i jeszcze siedzieliśmy u nas w kuchni, bo dzisiaj był wolny dzień, więc trochę posiedzieliśmy. I generalnie musiałam znowu coś, słuchajcie, zjeść.
Masakra, ale jak mam okres, to po prostu tak mi się chce jeść. I wczoraj po prostu ze trzy wafle ryżowe z awokado i z taką pastą pomidorową jadłam, już wam tego nie pokazywałam. I jeszcze taką mini, powiedzmy, owsiankę i potem jeszcze tutaj pół jabłka, tu jeszcze daktylek, a tutaj jeszcze orzeszek, a tu wyjęłam słonecznik, a tu rodzynki. No i padłam wczoraj, to była trzecia trzydzieści i tak się skończył dzień. Nie miałam totalnie kiedy do was pogadać, no bo na przystanku nie pogadam. Zaczynałam, jest parę klipów, jak tak zaczynałam mówić, ale wiecie, no ludzie się patrzyli, no nie mogłam do was pogadać. Dziękuję w ogóle bardzo, bo wczoraj mi wybiło tysiąc osiemset osób, już dzisiaj jest chyba tysiąc osiemset dziesięć. Bardzo, bardzo dziękuję, tak się cieszę, strasznie na to czekałam i no oby dalej, oby do przodu, strasznie się cieszę. Fajnie też, że wam się seria podoba i że taki jest fajny odzew od was. Bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że mój czwartek wam się podobał. I dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym.